Wszystkich trzech raniło! O kurwa! Tylko fa, czy on nie fa? To nie jest fa? Jak co to jest? <laughs> Co to jest? Fa? Fy? A, jeszcze uśmieszek, że się umyłeś. <laughs> Kurwa, dobry. No Jezu. Chodź, śmietniku jebany! I wypierdala. O kurwa!
Co?
Aktywiści gender wkraczają do polskich szkół. Obowiązkowe zajęcia z drag queen w przedszkolach.
<laughs> Ja pierdolę, co to jest? Człowieku.
Rząd prowadzi roku opozycja na czele z Donaldem Tuskiem wygrywa wybory.
Boże. O.
Miesiąc później dziesiątki tysięcy migrantów wdzierają się do Polski po likwidacji muru na polsko-białoruskiej granicy.
Ja pierdolę.
Jeszcze w tym samym roku
Idziesz teraz, kurwa, gościu, patrz. Też wypierdalaj. Kurwa, czemu z nie? Nie! Nie! O, o, dzięki, dzięki. Zajebał mi jeszcze, kurwa. Nie! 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 Wracaj! Ugoń się, szybko! I kurwa chuje! W dupę se te ryby wsadźcie! Wdrapuj się, Wiesiek! Kurwa!
Robi to.